Unboxing muffinki.
Dobra, start.
Hejka wszyscy, jestem Muffinka. Oto mój filmik z unboxingiem. Oj tato, ja muszę do toalety.
Maf!
Oto mój filmik z unboxingiem. Dzisiaj otworzymy nową wywrotkę. Tato, ale ja nie chcę wywrotki. Chcę kici wyspę koto składu.
Mafinko, ale wysłali nam wywrotkę. Powiedz kwestię.
Ale ja chcę kici wyspę koto składu! Dobra, otworzę od tej strony. Nie da się!
Nie zepsuj tego! A, no dalej! A!
Mówiłam.
Och, niezbyt delikatnie się z tym obeszliście.
Oto wywrotka.
Wciśnij przycisk.
Jak wciśniesz przycisk, to dzieje się to.
Mocniej wciśnij.
To nie działa!
Wciśnij dobrze.
Wciskam! Pamiętajcie o tym, żeby najpierw włożyć baterię.
A, nareszcie.
O, to nawet spoczko. A może by tak włożyć do niej kamyki?
Mafinko, stop! To rekwizyt filmowy!
Ej!
Puszczaj no!
Oto wywrotka. Najgorsza zabawka na świecie. Nie cierpię jej. To oddasz mi? Nie, jest moja!
Wersja polska, Ajuno Polska. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Hanna Malarowska.